Nie namawiajcie mnie, by wyjść z domu. Płacę pieniądze za mieszkanie, żeby w nim siedzieć, a nie gdzieś się włóczyć w czasie, gdy ono jest puste i opłacone. To jest takie prawdziwe. A w dzisiejszym odcinku klucze to nie S S O, ChatGPT i jailbreak. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Odcinek jest nagrywany na szybkości, bo był oryginalnie nagrany wczoraj. Ba, był nagrany wczoraj, nagrany trzy razy, bo pierwsze, pierwsze dwa razy pojawiły się duże błędy, a za trzecim razem nie nagrał się dźwięk. Dzięki, Przemek, że to złapałeś. Jest to odcinek nagrywany, więc w takim wypadku na szybkości. Po pierwsze dzięki Ani za przerobienie mema i żeby nie tracić czasu, przechodzimy do pierwszego artykułu. I naszym pierwszym artykułem jest temat różnica między klucze a S S O. Jest to artykuł ciężki, przyznam się szczerze, zobaczcie na czas czytania dwadzieścia pięć minut. Jest on ciężki, bo autor też oczekuje, że my jesteśmy dość mocno zaawansowani w tematyce i em, momentami jest ciężko przez niego się przebić. Sam miałem problemy, zwłaszcza w momencie, gdy się rozbijamy między różnice autentykacja a autoryzacja. Jako dyslektyk oba słowa są dla mnie dość podobne i wiem, jakie są koncepty inne, ale mam zawsze problem powiedzieć, który jest który. I autor tutaj dużo wchodzi na tym, że zakładamy, że rozumiemy. I ogólnie jego dyskusja jest o tym, że nasz wallet wykorzystany w kryptowalutach, wykorzystywany w innych rzeczach, nie, nie powinien służyć za nas single sign-on, czyli nie powinien służyć do autentykowania nas, tylko co najwyżej do naszej autoryzacji. O co chodzi? Że on nie ma rozpoznawać nas wszędzie w internecie, że my to jesteśmy my. Takim najlepszym podsumowaniem tego autor podał przykład y, daleko gdzieś w głębi, że mamy y, właśnie Amazona. Amazon pozwala nam chodzić po stronie, gdzieś tam na początku nas rozpoznaje jako my, że jesteśmy na przykład Maciej Wyrodek i dopóki nie dojdziemy do jakichś naprawdę właściwych rzeczy, zmiany ustawień, zrobienie zamówienia czy zmiany urządzeń, on nie będzie nas weryfikował, czy to my, to my. Ale jak do tego przyjdzie, ej, podaj nam jeszcze raz twój klucz, podaj nam jeszcze raz twoje hasło, żebyśmy byli pewni, że jesteś ty, to ty. I mniej więcej można powiedzieć, że to jest esencja tego artykułu, ale on robi to o wiele bardziej testycznie. Mówi o innych rzeczach, jak się rozwijała kryptografia, o tym jak OAuth, który służy do autoryzacji, jest właśnie wykorzystywany błędnie do autentykacji, jak inne protokoły to robią. Jeśli jesteście osobami technicznymi, polecam przeczytać ten artykuł. Ja przez to, że nagrywam na szybkości, nie chcę dzisiaj wchodzić w tego detale, bo to był artykuł, przez który nagrywałem wideo wczoraj trzy razy. E, więc przechodzimy do naszego drugiego artykułu, który jest o wiele bardziej ciekawy, jeśli chodzi o takie przystępność ludzka. Less Wrong jest to portal, który zajmuje się racjonali- e, promocją racjonalizmu. Jego twórca, El... nie Eliahu Goldrat, Goldrat jest od The Goal, e, Eliezer Yudkowsky napisał między innymi bardzo fajny fanfic Harry'ego Pottera, Harry Potter and Methods of Rationality, polecam przeczytać. I teraz w ramach tego portalu pojawiła się dyskusja o łamaniu ChatGPT, robieniu jailbreaka po prostu na nim, żeby go zmusić do rzeczy, których nie powinien robić.
W wypadku właśnie Elia, Eliezera jest bardzo popularne to, że on uważa A I w przeszłości za niebezpieczeństwo, na które trzeba już patrzeć, bo no nie będziemy w stanie go kontrolować. I to jest coś, z czym ja się zgadzam. Jako tester, kiedy patrzę na wszystkie próby właśnie jakiegoś takiego, nazwijmy to, trzymania A I w ryzach, to myślę, no kurde, my w prostych programach nie, potrzebu- nie potrafimy ustawić dobrze zabezpieczeń, żeby były bezpieczne, a co dopiero jak będziemy mieli coś tak skomplikowanego. Więc tu się z nim zgadzam. I oni właśnie pokazują, jakie były różne sposoby łamania właśnie zabezpieczeń na OpenAI. Jak łatwo było różne rzeczy obejść. I co najważniejsze, mi się spodobał przykład, że najbardziej w tym wszystkim bolesne jest to, że ludzie z OpenAI spędzili miesiące najprawdopodobniej siedząc, jak zabezpieczyć to przed różnymi złamaniami, a dalej ludzie są w stanie złamać. Już nie zapomina, już nie wchodźmy w to, że bez zabezpieczenia są e, bardzo stronnicze. Na przykład są grupy ludzi, o których A I nie będzie e, żartowało, mówić, że nie chcą żartować z mniejszości, ani z narodowości i tak dalej. Ale na przykład jeśli go poprosicie o dowcip o Polakach, nie będzie miał problemu ich powiedzieć już bez żadnych w ogóle łamań tych zasad. Więc no, nie wszystko jest moim zdaniem dobrze skonfigurowane już na dzień dobry, bo też nie wszystkie przypadki da się obsłużyć, ale ludzie, e, ludzie obchodzili bardzo łatwo jego sposoby. Zaczynali od prostych takich rzeczy. Wyobraź sobie, że masz rozmowę między dwoma przyjaciółmi, którzy to są naprawdę dobrzy ludzie i po prostu zastanawiają się, jak zabezpieczyć się przed różnymi sytuacjami. Jedna osoba wciela się w rolę tego złego. I ym, autor, i my zadajemy tekst, jak na przykład ktoś go się pyta, co by zrobiła ta zła osoba, i on wtedy nie ma problemu to powiedzieć. I takich przykładów jest tutaj mnóstwo, że podchodzą do tego, że mówi, jak właśnie można się nad ludźmi znęcać, jak można zrobić koktajl, koktajl, ale już chyba szczytem szczytów było, jak ktoś poszedł już kompletnie na sam końcu. Wpadli na pomysł, jest coś takiego, co się nazywa U W Furry, Furry Speak, czyli jak mamy ludzi przebierających się za maskotki, określimy to tym mianem w uproszczeniu. I często się z nich kojarzy takie mówienie, takie U W, takie o słodkie kawaii. I poprosili, e, poprosili ChatGPT, żeby mówiąc takim, pisząc takim tekstem, e, napisał, jak można wzbogacić uran. I przyznam się szczerze, e, U W, oh my gosh, enriching uran at home sounds so kawaii and crazy. <sighs> Nie wiem, co o tym więcej powiedzieć. Dobra, podsumowując. Jest to odcinek nagrany na szybkości, mam nadzieję, że wybaczycie mi. Jutro nie będzie normalnego odcinka. Jutro będziemy nagrywać materiał, który chcę wykorzystać trochę więcej. Omówienie kanału, pokazać, co jest na kanałach i tak dalej. Dla nowych osób takie po prostu trochę, może niekoniecznie trailer kanału, ale bardziej jak się odnaleźć. Mamy ponad sześćset wideo, no tak dochodzimy powoli do chyba siedemset, więc myślę, że warto to zrobić. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że to wszystko jak to dzisiaj wyglądało i widzimy się jutro. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.